Szybko wpadłam do Was, bo głupio mi nie zrobić w poniedziałek live'a, a właśnie się szykuję do wyjścia i sobie, że zrobię sobie śniadanie. Bo i tak muszę zjeść przed wyjściem, więc dlaczego by nie zrobić tego na live'ie dla Was. To światło daje mi okropny kolor włosów. Jestem ciekawa, czy ktoś w ogóle tutaj dzisiaj ze mną od rana będzie. Muszę jakoś inaczej je ustawić. No, zaraz zobaczymy. Tak, to chyba będzie za ciemno. Ale może być. No dobra, na razie nikogo nie ma. <laughs> Ciekawe, czy ktoś będzie. Ale zrobię dzisiaj tofucznicę. Cześć, cześć. O, <laughs> ktoś jednak nie widzi. Niespodziewany, nieplanowany live. Na szybko, bo będę wychodziła, muszę coś zjeść przed wyjściem, więc stwierdziłam, że jednak zrobię tego live'a ze śniadaniem, bo o 9:45 to już mnie w domu nie będzie. Chyba jednak jest za ciemno z tym światłem. Dobra, trudno, będę miała bardziej żółte włosy przez to światło, ale niech będzie. Jak już jesteś, to daj lajka, będzie mi miło. Dzisiaj na śniadanie zrobię sobie coś smażonego. Będzie to tofucznica, ale tak inaczej robiona. Do tego mam jedną pieczarkę, więc ją sobie pokroję. Myślę, że osoby, które mnie oglądają, sobie obejrzą później po prostu tego live'a. I otworzę okno. Ach, to będzie... Taki wcześniej live'a jeszcze nie robiłam, więc nic dziwnego, że mało kto mnie dzisiaj będzie oglądał. No ale nie szkodzi. Kto jest, to jest super. Dwie osoby raptem. Jeszcze takiej małej oglądalności chyba nie miałam. Pieczarki sobie, czy jedną pieczarkę. Wegan. Tak. No tak akurat trafiłaś chyba, albo trafiłeś, nie wiem. Normalnie robię live o 9:45 i jeszcze napisałam, że nie będzie. No wiem o tym. Ja dzisiaj jadę na szkolenie i trochę szkolenia, trochę do pracy i zamiast live'a o 9:45 <laughs> zaczęłam o 7:45.
Nie wiem jak tam u Was, ale ja już od 5 godziny nie śpię, bo kto mnie pierwszy raz ogląda, to w ogóle mam na imię Edyta i robię catering dla klientów, a dzisiaj po prostu robię sobie śniadanie. Nie, dobra, tam się jeszcze nie rozgrzało. Ponieważ jesteście nowi, widzicie mnie pierwszy raz, to napiszcie, skąd mnie oglądacie, będzie mi miło. Ja jestem z centralnej Polski, ale działam na terenie całej Polski, bo po prostu wysyłam to, co robię. Teraz jestem w domu. Szykuję się powoli do wyjścia. Edyta mam na imię, przed chwilą mówiłam, nie wegan. Najpierw podsmażę pieczarki. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was w ogóle, bo widzę, że są osoby, które mnie wcześniej nie oglądały, więc możecie nawet nie znać rzeczy, których używam. To jestem ja, kilka lat młodsza. Można kupić moje książki u mnie na stronie, a mój catering, moja strona się nazywa Zakręcony Wege przez W Obiad. Będę wdzięczna, jak klikniecie 2 razy w ekran telefonu, będzie to miłe od rana robić live'a, dostać parę lajków. Dobra, na razie sobie miotam się. Nie wyspała, no jestem dzisiaj. No wy pewnie też. Tutaj mam zwykłe tofu, które możecie kupić w sklepie, takie twarde. I słuchajcie, tofu, nie wiem, <laughs> nie piję soku z pieczarek. O, no ono nawet chyba trochę mi przymarzło w lodówce, bo się zrobiło takie mocno, taką strukturę ma. To nie jest coś, co jedzą weganie tylko, czy wegetarianie. To tylko w Polsce jest takie przekonanie, ale przecież cała Azja odżywia się tofu, nawet do mięsa, więc to nie jest jakieś nic dziwnego. Dzisiaj zupełnie inny też jesz. No i super, ja uwielbiam tofu wędzone, pokażę Wam, bo pewnie go nie znacie. Trochę podsmażę, żeby było takie brązowe, żeby były. Kupiłam sobie tofu do wypróbowania, ale nie w sklepie, tylko od firmy, która wędzi. Zobaczcie, takie małe bloki. Ono jest takie sztywne i smakuje, nie wiem jak to nazwać, jak oscypek wędzony. Aż tak dobrze nie pamiętam.
Na razie nie posoliłam tych pieczarek, tylko chciałam, żeby się przypiekły, więc bez soli. Bo jak nasypała soli, to zaraz wypuściły wodę. O, a chodzi mi o to, żeby one były bardziej brązowe. Tu jest jedno tofu. A tutaj mam, słuchajcie, drugie tofu, ale to jest zupełnie inne tofu. Zresztą widzę, że ono trochę zmieniło jakby, chyba że akurat w tym opakowaniu było, konsystencję, bo normalnie nie można było go wyjąć z opakowania. To jest tak zwane tofu jedwabiste, silken tofu. Zaraz Wam pokażę opakowanie. Jak robię live ze śniadaniem, to normalnie po 10 jest bardzo dużo dzieci, a o tej godzinie chyba nie będzie żadnych dzieci, bo dzieci jeszcze śpią. Co tam, Byron, co widzisz? Ja je kupiłam na promocji. O, cześć Magda, jesteś, widzisz, taki niespodziewany live. Kupiłam je na promocji w Carrefourze za 5 zł, 5,50. Normalnie kosztuje chyba 8 zł, ale to jest duża paczka, 350 gramów. Nie napisałam Ci, bo zrobiłam tego live'a nagle, ja mówię, jeszcze pewnie śpisz, to Cię nie będę budzić. A później sobie zobaczysz. Kto tu jeszcze jest nowy i skąd? Co to wołowina? Gdzie Ty tu widzisz wołowinę? Pamiętajcie, bo dzisiaj od rana ogląda mnie dużo osób, które mnie nie oglądają. Nigdy mnie chyba nie widziały. Ja mam na imię Edyta i prowadzę wegański catering <laughs> i taki jest mój kanał. Nie pokazuję tutaj mięsa i zawsze proszę osoby, które są nowe, piszą, żeby nie spamowały mięsem. Tak jest też napisane w takim regulaminie do czata. A to jest sól, już tu mam resztkę, ale nie szkodzi, wystarczy. Sól różowa, zwana kalanamak. Ona ma naturalnie smak siarkowy. Odrobinkę dam do tych pieczarek i w sumie to nie będę ich zdejmować nawet, bo dorzucę do nich od razu tofu. Tylko trochę muszę je naoliwić.
Magda, ty co, obudziłaś się i zobaczyłaś, że live jest? 77 osób i 4 lajki. No moi drodzy, kliknijcie dwa razy w ekran telefonu. Można użyć kurkumy. Ja mam tutaj akurat curry, ale chodzi, żeby tak trochę kolorku dostały. Kanał do zablokowanych. No proszę Cię bardzo. <laughs> Moi drodzy, ja naprawdę nie mam z tym żadnego problemu. 8 lat prowadzę YouTube'a i spotkałam się naprawdę z najprzeróżniejszymi osobami. Co ja robię dobrego? Dzisiaj robię sobie na szybko śniadanie, bo live miał być normalnie 9:45, ale zostałam zaproszona na szkolenie połączone, znaczy ja będę tam w dwóch rolach, będę się szkolić i będę nagrywać. A normalnie na co dzień też prowadzę wegański catering w słoikach, zakręcony wege obiad i robię sobie śniadanie. Będzie to podwójna tofucznica. Dżem dobry. To jest tofu zwykłe, naturalne. Tutaj są pieczarki, moi drodzy. A raczej jedna pieczarka podsmażona. Teraz to tofu. A, jedziesz, ojej. No to dużo zdrowia dla mamy. To jest trochę za dużo jak na jedną osobę. Na razie wygląda to tak. Zrobię to sobie tak na piąteczkę. Nie daję do tego żadnej cebuli, czosnku. Kocham jedno i drugie, ale tak jak mówię, dzisiaj będę 8 godzin przebywać z ludźmi w jednej sali, więc lepiej bez. Trochę pieprzu. A, zapomniałam się, kalanamak. To jest sól ta kalanamak. Spróbujcie jej sobie kiedyś, jak nigdy nie jedliście, kupcie sobie w sklepie, bo ona ma bardzo fajny smak. Nazywana jest solą różową. Nie lubię bez okapu smażyć, bo później wszystko śmierdzi w całym domu. No dobra, i teraz jedną taką czwartą tego silken tofu. Dodam odrobinę wody, można dodać jakiegoś napoju. Zaraz zobaczę, czy nie mam jeszcze czegoś w lodówce. Mam kokosowe, to mi nie bardzo pasuje.
Więc odrobinę wody, odrobinę, żeby tylko zmielić. I płatki drożdżowe. Słuchajcie, to był hit. Występowałam w czerwcu w Żarach na takim festiwalu lasu. No i powiem Wam, że jak dałam do spróbowania osobom, które stały pod sceną tych płatków drożdżowych, to ludzie podchodzili, żeby im jeszcze dać, bo nigdy tego nie jedli. A płatki drożdżowe mają super posmak serowy. To wiecie, to nawet nie tylko dla wegan, tylko po prostu taki coś innego. Dobra, włączę na chwilę, bo muszę to zmielić. Blender. Więc żeby nie było za głośno, to się wyciszę. No i to mi tu taka płynna masa powstała. To można by było nawet pomidory dodać. Cokolwiek. I ja teraz to wleję do tego tofu na patelnię. Dobra, postawię Was trochę bliżej. Nie wiem, czy nie będziecie widzieli bardziej parapetu. Muszę trochę podkręcić maszynkę <laughs> przyzwyczajenia z kuchni. Żeż ty, poleciało na pół kuchni. No dobra, później sobie wytrzemy tutaj. Co to tak wcześnie live? Zawsze było 10:00. No wiesz co, wychodzę niedługo, a muszę zjeść przed wyjściem, więc stwierdziłam, że od razu zrobię, jak już... O, żeż ty, teraz to nawróciłam. No nie. No.
Zaraz Wam pokażę. Ulala. Czy ja aż tak szybko nie wyjdę, bo muszę najpierw posprzątać. No ale nic, trudno. Posprzątam, jak skończę smażyć. Dobra. Nie wiem, czy wy widzicie patelnię. Napiszcie, czy widzicie patelnię, czy widzicie tylko okap. Dobra, tak zrobimy. Będziecie widzieli brudną kuchenkę ufajdaną. Nie była zbyt czysta wcześniej, a teraz to już w ogóle. Kiedy będą często live'y? Hubert, live'y są normalnie teraz 3 razy w tygodniu, poniedziałek, środa, piątek, ale zawsze mówię, dlatego że często mi się teraz w wakacje plany zmieniają, więc jest różnie. W środę live będzie o 9:45, a w piątek nie wiem. No to jak będziesz, to się wtedy dowiesz. Ja teraz ustawiam zawsze live'a wieczorem, więc dzień wcześniej. Sprawdźmy, czy to w ogóle słone. Pies sąsiadów przyszedł. Dobra, żeby nie przesadzić. Moje psy go chyba jeszcze nie zauważyły. Tak cicho jakoś na dworze. Mało pieprzne. I to jest taka zupełnie inna wersja tofucznicy. To tofu jedwabiste tak fajnie zagęściło, ale dało... O, już Szelma chyba usłyszała, że sąsiad do niej przyszedł. No to teraz ważne, czy to w ogóle jest słone. Trzeba spróbować. 74 osoby mnie oglądają. No bardzo mi miło, że mnie tak od rana oglądacie, ale będę wdzięczna jeszcze, jak dacie lajka, czyli 2 razy wystarczy kliknąć w ekran telefonu. No i kto nie subskrybuje, to zasubskrybujcie kanał, będziecie mogli podglądać mnie w pracy, jak przygotowuję dla klientów w wielkich 50-litrowych garach. Tego normalnie nie zobaczycie. Dobra, sprawdźmy, czy to słone. Trochę muzyczki z rana. O, jest idealne. Dobra, małe sprzątanie.
A burczy mi już w brzuchu. Kawa z kuchni, bo dzisiaj rano paczki pakowałam dla klientów. Dlatego nie śpię od piątej i jestem głodna. O. Nie mam żadnej sałaty. Niestety. Tak to bywa w poniedziałki rano u mnie. Czy ja to całe zjem? Może nawet zjem. Dużo białka. Nie no, trochę zostawię. Przykryję, mąż sobie zje później. Chociaż ja wrzeszczy, no kuźwa, co ja dzisiaj robię? Patrzcie, takie rękawy mieć w kuchni to nic dobrego. Trochę płatków drożdżowych. Jeszcze mam ogórki. Jako zielony akcent. Ale nie obrane ze skóry, ja wolę obrane. Co tam, myszko, się dzieje? Misia? Przyszedł do ciebie piesek? No dobra. Pomidory też mam, ale mi się nie chce iść. Albo dobra, pójdę też po pomidora. Nie boję się, nie. Łączenia pomidora z ogórkiem. Nie zabije mnie to. Szczególnie jak jem dużo innych rzeczy, które mają witaminę C, bo wiecie, mówi się, że nie wolno łączyć, bo ogórek zabierze całą witaminę C pomidorowi. Kurczę, noże muszę naostrzyć w domu też. No dobra, śniadanie gotowe. Ogarniemy i można jeść. Zaraz. No zobaczcie, jakie szybkie śniadanie. Łącznie z rozmawianiem, opowiadaniem Wam, sprzątaniem i tego typu rzeczami zajęło mi to 20 minut. No, nie ma chyba dzieci, to mogę powiedzieć, że zajebiste.
Aj, zaszaleję. Moja ukochana oliwa cytrynowa, ale nie jakieś tam przyprawy, jak to piszą na butelkach, tylko oliwa wyciskana z cytryną. Co ona tam robi? No, pomidory do Was zjeżdżają. No i to wygląda tak, moi drodzy. Więc kęsik dla Was. Am. I wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cudownego dnia Wam życzę. Wpadajcie na live'y, zasubskrybujcie kanał, żeby wiedzieć, że live'y są, a kolejne będzie w środę około 9:45, 10. Przefantastyczne. Trochę przesolone, ale dobra. Znaczy tak odrobinę, albo źle wymieszałam. W ogóle mało pieprzu jest. No, lubię w takiej tofucznicy dużo pieprzu. Podwójna ilość białka. Trzymajcie się, naprawdę ciepło. Nie dajcie się. Cudownego tygodnia dla Was. Pa, pa!